Witam wszystkich serdecznie. Przyniosłam dzisiaj z ogrodu resztę pigwy, która jeszcze została na krzakach i coś trzeba z nią zrobić. Część zużyliśmy już do herbaty, z części zrobiłam pyszną nalewkę, ale jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę zrobić przed zimą dekorację do domu, to postanowiłam Wam pokazać, jak można w prosty i oszczędny sposób e, zrobić coś fajnego, niebanalnego i przy okazji pachnącego. Potrzebne nam będzie, ja już tutaj część zaczęłam, potrzebny nam będzie kawałek drutu, jakieś narzędzie, żeby ten drut uciąć i wygiąć, kawałek wstążki, obojętnie jakiego koloru, to już rzecz gustu i dekoracji w domu. I co? I trochę dobrych chęci i zabieramy się do pracy. Jak widać, część owoców już ponaciągałam na przygotowany drut. Brakuje nam jeszcze kilku. Odrobinę trzeba użyć siły, ponieważ pigwa w środku ma trochę pestek i twardych elementów, ale to nie jest nic trudnego. Jeszcze nam tutaj kilka będzie brakowało, żeby zakończyć. Troszkę tylko trzeba uważać, <laughs> żeby nie skaleczyć się w palec. I to w sumie na tyle. A teraz musimy to połączyć razem. I do tego właśnie nam się przyda to narzędzie. Musimy trochę użyć siły. Jak już nam się uda wygiąć haczyk z jednej i z drugiej strony, to wystarczy prosto połączyć. Mamy już kółko, do którego możemy przyczepić. Ja akurat wybrałam zieloną. Można różne kolory, ale wybrałam zieloną. Przyczepiamy. Będzie wtedy wykończone. I gotowy wieniec, który możemy powiesić na drzwiach, który będzie witał gościem, gości pięknym zapachem i wyglądem. Możemy też go powiesić w oknie. Proszę zobaczyć, jak będzie pięknie wyglądał i będzie stanowił dekorację kuchni. Zachęcam bardzo serdecznie do zrobienia. Można do tego wykorzystać też owoce głogu, maleńkich jabłuszek. Myślę, że na pewno coś jeszcze znajdziecie przed zimą w ogrodzie. Zapraszam.